Cześć, jesteśmy w Rzeszowie.
Wczoraj byliśmy na meczu Stal Rzeszów Śląsk Wrocław. Niestety przegraliśmy jeden dwa. Była z nami oczywiście ekipa Stowarzyszenia Klub Kibiców Niepełnosprawnych. No ale już dzisiaj zaczynamy zwiedzać razem z ekipą, a potem oddalimy się od tej naszej ekipy stowarzyszenia, bo jesteśmy z całą rodziną, z mamą, z Julcią i będziemy oglądać Rzeszów, a być może także inne okolice.
Dzisiaj do Rzeszowa. Pierwszy punkt to pomnik Józefa Piłsudskiego i dzwon Niepodległości. Zmierzamy na rynek. Doszliśmy do rynku. Proszę bardzo. No, taka trochę kiepska szpilkostrada, no ale no jesteśmy niestety przyzwyczajeni do wysokich standardów rynku i poruszania się, ale tu nawet nie jest tak źle. Znamy miasta, gdzie jest gorzej. No i nasza szalona ekipa, Klub Kibiców Niepełnosprawnych, właśnie się z nimi spotkaliśmy i dzisiaj będziemy z nimi zwiedzać. Część dnia. Cześć! O, wszyscy oglądają się, co to za wariaci się witają. Tutaj jest studnia historyczna. Jak ludzie odejdą, to podejdę i nagram ją, jak wygląda w środku. Letni Pałac Lubomirskich w Rzeszowie. Fontanna przy Pałacu Letnim Lubomirskich. Tutaj mamy piękny zjazd z góry, tam w oddali na górze jest pałac. I zjazd dla osób z niepełnosprawnościami, super.
Wyszliśmy z katedry ym, zobaczyć bardzo ładny kościół, a teraz idziemy w stronę rynku. Zwracam uwagę na to, że bardzo dostępny jest ten e, Rzeszów. Naprawdę do tej pory nie trafiłem na jakieś e, bardzo złe ulice, uliczki czy chodniki. Natomiast na pewno e, jest też górzysty to teren, więc na to warto zwrócić uwagę. E, ale myślę, że z pomocą kogoś spokojnie można na wózku, do, jak do tej pory, przejeżdżać Rzeszów.
Jesteśmy w rzeszowskich piwnicach, Alternatywny Instytut Kultury. Mamy wejście dla osób z niepełnosprawnościami, ponieważ do głównego wejścia prowadzą schody. Niestety samo miejsce nie jest dostosowane do osób na wózkach. Zaproponowano nam alternatywne zwiedzanie centrum, więc zobaczymy, jak ono będzie wyglądało. Kasy na samym dole. Tutaj jest winda, którą zjeżdżaliśmy. No i czekamy. Zobaczymy. Czekamy na wirtualny spacer po podziemiach rzeszowskich. Jesteśmy na zamku w Łańcucie. Będziemy zaraz zwiedzać piękne ogrody, oranżerię. Niestety zamek nie jest dostosowany. Dzwoniłam wcześniej, pytałam. W zamku jest schodołaz, no ale nie pasuje do każdego wózka, więc no trochę szkoda kupować bilety gdzieś, gdzie nie wiemy, czy się zmieścimy i czy będzie do Pawła wózka pasował. Bilety kupuje się po drugiej stronie parku, po drugiej stronie ulicy.
Więc na pierwsze i drugie piętro do samego zamku się nie dostaniemy. Nie chcieliśmy ryzykować, więc idziemy do oranżerii, ogrodów, no i zobaczymy, co jeszcze będzie tutaj na dole, co będziemy mogli zobaczyć.
Cichutko.
Opis rewitalizacji ogrodu włoskiego w zabytkowym parku w Łańcucie i opis braillem. Super. Ogrody w Łańcucie są ogromne, przepiękne, pełno kwiatów, różne rzeźby, fosa. Jest przepięknie. Piękny czas też na zwiedzanie, bo wszystko teraz kwitnie. Także naprawdę warto tutaj przyjechać, odpocząć. Są ławeczki, można usiąść i na spokojnie delektować się piękną ciszą. Tak jak mówiłam na początku, sam zamek nie jest dostępny, ale kupiliśmy bilety do oranżerii i jest naprawdę super i warto je kupić, ponieważ w oranżerii były zdjęcia tak naprawdę całego zamku. Można było sobie założyć słuchawki, na których słuchano, co dzieje się na tych obrazkach. Wszystkie obrazki były opisywane. To tak naprawdę tak jakbyśmy byli w tym zamku. Pojechaliśmy na drugie piętro, a tu zobaczcie, są cztery interaktywne sale, gdzie opowiadają, co się dzieje, jak żyło się kiedyś tutaj na zamku w Łańcucie. W pierwszej sali była opisywana kuchnia, a tutaj bale i zabawy. Jest alternatywne podejście do osób ze szczególnymi potrzebami. Super.
Zamek w Łańcucie, piękny. Naprawdę jeden dzień na takim spokojnym zwiedzaniu to za mało. Tak jak pokazywałam, jest schodołaz, więc bez problemu osoby, które się przesiadają, mogą przesiąść się na wózek, który jest tutaj, ale też jeśli ich wózek podepnie się pod schodołaz, również można się podjąć, podpiąć i wjechać do zamku. Pierwsze i drugie piętro z pokonaniem schodołazu. My tego nie zrobiliśmy. Udaliśmy się do oranżerii, w której była interaktywna wystawa, bardzo fajna, alternatywna, również dla osób, które nie widzą, e, mogły podotykać różne e, przedmioty, ich miniatury. E, w ogrodzie można było zobaczyć alfabetem Braille'a opis e, ogrodu. Także super, fajnie, że takie dostosowanie jest. Zamek jest piękny, ogrody ogromne i zachęcamy do zwiedzania. Przyjechaliśmy do Muzeum Dobranocek w Rzeszowie. Sentymentalne, kto oglądał te bajki. Super. Julia jest już zachwycona, już zobaczyła pierwsze pomieszczenie z jakimiś zabawkami. Zaraz wejdziemy, zobaczymy, co tutaj jest. Ojej, prosiaczka z Misia Uszatka masz? I Misia Uszatka? Wow!
Miś Uszatek, Koziołek Matołek i te wszystkie inne arcyważne sprawy. I zaczynamy oglądanie. Zobaczymy, jak Julcia się do tych bajek odniesie.
Ale Julcia też ogląda Misia Uszatka. Może jeszcze nie zna Bolka i Lolka, ale na pewno pozna, bo uwielbia Misia Uszatka czy Plastusiowy Pamiętnik. O, ja miałam bardzo podobny, też z Bolkiem i Lolkiem, termometr w domu. No nie taki, ale inny, ale mam do niego sentyment. Miałam go jako dziecko. Jejku, wspomnienia. Oj, harcerze. Bolek i Lolek. To jest dom Misia Uszatka, taki jak w bajce.
Zajączki, cinka, piesek i
Miś Uszatek i jego przyjaciele.
Ale patrz, jaki wielki.
I tu dla osób niesłyszących można sobie ściągnąć telefonem znak Q R. W sumie to nie wiem.
To zobaczmy.
Spróbujemy, co to jest.
Patrz na lampę.
Czekaj, ściągniemy i zobaczymy, co się będzie działo, jeśli to jest dla niesłyszących.
Ale misio, ale miś. Tu miś, tam miś, wszędzie miś.
A, tu jest na YouTubie, będzie pokazane. Pan będzie, zobaczcie, pan miga. Pan w języku migowym pokazuje Uszatek i przyjaciele.
To jest super to jest.
Wow, ekstra. Opisuje, co tutaj się dzieje w tej witrynie.
To jest na YouTube?
A ja nie mogę zobaczyć.
Tak, zobacz. Dla osób niewidomych znowu o, fajne do wymacania. Mam jakąś kaczuszkę. Z jakiej to bajki? Zaczarowany ołówek. Możemy też sobie chłopca z zaczarowanego ołówka dotknąć. Jest w alfabecie Braille'a. Super. Bardzo fajne szuflady. Są nisko dla dzieci. Są też oczywiście wyższe, ale te niżej są fajne i osoby na wózkach i dzieci mogą zobaczyć, co się w nich znajduje. Mały pingwin Pikpok. <laughs> Julcia go przytula. Co znalazłaś? Co to za misie?
Ma micie
Misia, Bartek i Kuba. To też jakaś bajka. Ja jej nie znam. Może tata ją zna.
i sowa, patrz.
No
Tata chyba...
W
znam.
Tak? Też zna.
lecie, mamo.
Tata zna, dobra.
Są w lecie te micie.
Tak, są w lesie.
I co oni tam robią?
Stoją sobie, albo może odpoczywają.
I patrzą na nas.
I patrzą na nas te misia. No. Spróbujemy odgadnąć, co jest w środku. Nie wyciągamy. Proszę, w... nie, wkładamy jedną rączkę, wkładamy drugą. I co tam jest w środku?
Nie wiem.
Co tam może być? No spróbuj podotykać.
Nie tam jest nie.
Tak rączkami spróbuj zgadnąć, co to jest.
Nic nie wiem.
Może jakiś miś? Gdzie ty go wyciągasz? No pokaż go. Poczekaj, poczekaj.
To tam jest. Tak?
Kto to? O, Reksio! <laughs> Nie wyciągamy Reksia, on tu mieszka. Reksio!
Mamo.
A teraz jestem w domu Flintstonów. Proszę bardzo.
To jest jakaś małpa.
Juleczko, zobacz. A to jest łóżeczko do Flintstone. Łóżeczko Flintstonów.
To jest małpa.
A teraz zapraszamy do pokoju misia Uszatka.
Nie. Dobra, chodź, idziemy dalej, babciu.
Chodź, patrz, miś Uszatek, jego pokój.
Chodź, babciu.
Księżyc świeci, dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.
Bardzo fajne jest to, że Muzeum Bajek jest naprawdę bardzo dostępne. Jest winda, są te wszystkie pola, jeżeli chodzi o osoby z dysfunkcjami wzroku. Także spokojnie każda osoba z laską będzie wiedziała, że są schody. Super, naprawdę bardzo wiele tych multimedialnych dostępności, wiele kodów, które pokazują, czy to język migowy, czy jakieś inne ścieżki audio. Super, naprawdę bardzo, bardzo dostępne muzeum.
Punkt widokowy Malawa. Punkt nazywa się Magdalenka. Jest niedaleko Rzeszowa.